No.
Gdzie ósemkę?
Dobra.
To do piątki.
Tak, do piątki, już do piątki. Piątce starską.
Dobra.
Ale nie, to.
Zabytek.
Jeszcze.
A już nie jest sprzedany?
Za mało kilogramów.
Ta, tak, nie, trzeba będzie podkręcić tam siedzenie, jak tylko mu tam.
Nie wiem, czy mu starczy skali.
Nie, to ja!
Mechaniczny.
Proszę panią, on już do domu nie będzie jeździł. Telewizor, radio
I co? Ręczny jest?
i program jeden gratis.
Jest. A rewers dobrze jest na, na luzie? Już tak patrzę. Patrzę, patrzę.
Nie, on...
Coś jeszcze jest włączone. O, dobra.
Schowaj to.
No.
Tutaj nie zostawię, bo...
No, jak pika, to już jest zawsze coś włączone, nie?
Czyli ja daję mu terenówki.
No, naprzód, znaczy i tu jedynka.
Jedyneczka.
No.
Rękaw.
No, tam można mu przynajmniej napęd na, załączyć, jakby, żeby się, no, ale o to, o to trzeba tak delikatnie, o tak jak teraz, no.
Tu.
I teraz będzie pełno, bo to będzie się, nie będzie tam się ślizgał po tym, po, po najazdach, no.
Dobra, to jedziemy.
I do przodu rewers, nie, jeszcze, nie? Zeszłego. I można jechać.